Także moja radość jest, że chodząc tyle lat już do czcigodnych wiernych po kolędzie i mając czas, że kolęda nie trwa pięć minut i nie jest, że tak powiem, przelicznikiem dzisiaj idę trzydzieści rodzin i każda tam ja daję jakąś tacę, w związku z tym tyle przynoszę na, na, na parafię i z tego mi tyle tam skapnie, czy jak w przypadku zakonnika, to od przełożonego, tylko no jest okazja czcigodnych wiernych odwiedzić w domu, pomodlić się i posłuchać was w waszych domach, że, że nie ma tego elementu, że się ktoś spienił, że zwracam uwagę. Niech Pan Bóg czcigodny wierny błogosławi, Bóg zapłać, że się oduczacie, przynajmniej ja tego na kolędzie doświadczyłem, fałszywej mowy, że słyszę i u niewiast, i u mężczyzn mowę tak, tak, nie, nie, a co nadto jest od złego pochodzi. Niektórzy księża by się mogli od was uczyć.